W raportach od agencji trzeba przede wszystkim patrzeć, czy są tam zawarte te rzeczy, które były określone do wykonania w umowie podpisanej, podpisanej z agencją. Jeśli umówiliśmy się na konkretne działania do wykonania, nie wiem, określona liczba linków, określona liczba treści, określona liczba zoptymalizowanych podstron, to wtedy należałoby takich właśnie informacji też w raporcie, też w raporcie szukać. Druga rzecz to to, czy jest tam dołożony jakiś komentarz od specjalisty, ponieważ a wyciągnięcie po prostu danych z Search Console'a, z Analyticsa, może z jakichś innych narzędzi, wrzucenie ich do templatki raportu jest stosunkowo prostą czynnością, natomiast niewiele wnosi dla biznesu, więc w raporcie, gdybym był w pozycji klienta, zawsze szukałbym, oczekiwałbym, aby przy takim raporcie znalazł się też komentarz dotyczący tego, co się dzieje na stronie, w, w jakim kierunku idziemy, czy może też jakichś informacji o, nie wiem, o najnowszych zmianach w algorytmach.